Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Witam Was z filmikiem na moment w Waszym życiu. Oczywiście filmik jest bezterminowy, jest aktualny wtedy, kiedy poczujesz, że powinieneś to oglądnąć lub posłuchać, tak? No i kochani, zobaczcie, ostatnia karta to jest karta Tarota, druga to jest karta przesłań anielskich, a pierwsza karta to jest karta wyroczni, my od niej zaczniemy. Give each other space. Kochani, tu jest i tak. Jeżeli to jest taka energia na ten dzień, to ja myślę, że może Ty będziesz potrzebować troszeczkę przestrzeni, a może ktoś tego dnia będzie potrzebował przestrzeni. I ja posłuchajcie, jak ja bym to dla Was powiedziała. Jest czasami tak, że nawet mama nie ma czasu, jak ma dzieci, w łazience pobyć na kibelku, bo dzieci małe stukają w drzwi, mama. Na przykład gdybyś była osobą, z kimś mieszkasz w pokoju. Może akurat ta osoba potrzebuje tego dnia przestrzeni i niech ta druga idzie sobie na sofę tego dnia się przespać w innym pokoju. Czasami bywa tak, że ktoś potrzebuje po prostu przestrzeni i to nie chodzi o takie rzeczy, takie naprawdę jak jakaś, jak bomba, jakieś oszustwa, kłamstwa, że jest taka sytuacja zaistniała, że potrzebuje od ciebie się odsunąć, bo coś się stało. Nie. Czasami to jest po prostu łagodne, nie jest nic przerażającego. Ktoś potrzebuje odetchnąć, troszeczkę, no, <laughs> powietrza, tak? Czasami bywa tak, że może dopuść tę osobę do głosu, może ona jest zakrzyczana, a może ty tego dnia będziesz potrzebować właśnie bez żadnych dramatycznych jakichś tam wydarzeń, wyrzutów, nic, po prostu taki dzień, że po prostu daj mi spokój, daj mi przestrzeń moją własną. Jest taka chęć czasami, wiecie, to nic złego. To nie trzeba myśleć, że ta osoba chce odejść, nie kocha, nie lubi tego dnia, myśli coś złego, może ma zmartwienia, może nie wiadomo co. Przychodzi wiele myśli, czemu ta osoba tak się zachowuje, dlaczego ona się oddaliła dzisiaj, dlaczego siedzi cały dzień w kuchni albo w ogródku. Czasami każdy człowiek potrzebuje po prostu oddechu słaba, czasami nawet w samotności i nieważne naprawdę kim jest. I to może być taki moment, że poczujesz, że potrzebujesz trochę swojej własnej przestrzeni naokoło, żeby móc oddychać, kochani. A kartę anielską to jak zwykle ja dla Was przeczytam, bo wiecie, że ja anielskie karty nie za bardzo chcę mówić na pamięć, tak jak wszystko, to ja Wam przeczytam, co piszę. Miarowy postęp. Podziwiamy Cię za postępy, jakie poczyniłeś, pamiętając o miłości podczas swoich codziennych zajęć. Wyraźnie widzimy, jak wzbogacasz świat swoimi myślami, uczuciami i aktami miłości. Kochani, aniołowie Was podziwiają i naprawdę Was szanują za to, że tak pomalutku, kroczek po kroczku do czegoś idziesz. Nie bójcie się, oni naprawdę to widzą. Widzą, kochani, że akurat coś idzie małymi kroczkami do przodu, nie stoisz biernie, tylko idziesz kroczek po kroczku.
Kochani, tutaj ja myślę, że przy tej karcie to po prostu powinniście doceniać siebie, aniołki chciałyby. Jesteś na właściwej drodze, nawet jeżeli ci się wydaje, że idziesz bardzo powoli, a czasami wręcz może wydaje ci się, że pełzniesz albo stoisz. Nie, wszystko jest okej. Wychwyć po prostu to światło i nie przeklinaj tej ciemności, nie patrz w tą ciemność. Bo wiecie, jest takie fajne powiedzenie, że jak zaczynasz długo patrzeć w ciemność, to ona zaczyna za jakiś czas spoglądać na ciebie. Dlatego lepiej nie patrzeć w ciemność, myśleć o tych właśnie pozytywnych stronach, że jakoś to idzie do przodu, no nie? Na pewno czynisz jakieś postępy, na pewno nie stoisz w miejscu, się nie cofasz, to już jest najważniejsze, bo taka karta wypadła, tego dnia zrozumiesz to. I to niepotrzebnie właśnie bezlitośnie, może porównujesz się z sąsiadami, czy w pracy z kimś. Oni może coś innego osiągnęli, ty co powinieneś osiągnąłeś, to co masz osiągnąć, osiągnęłaś i spójrz teraz sobie wstecz, gdzie na przykład teraz patrz na ten punkt, gdzie dotarłeś i spójrz wstecz, gdzie byłeś na przykład 10-15 lat temu, czy ileś tam lat temu. Zobacz, ile po drodze ludziom pomogłeś, ile rzeczy się nauczyłeś, co ukończyłeś. Na pewno jest tego dużo. Skup się właśnie na tych swoich postępach, zamiast wymagać od siebie nie wiadomo czego, jakiejś doskonałości, bo codziennie na pewno jakiś malutki kroczek robisz dla siebie na swojej drodze. Na pewno, kochani, przeanalizujcie, zobaczycie, że tych kroczków jest dużo przez ostatnie lata. Najważniejsze, że idziecie do przodu. Ja też w sumie. Kochani, tego dnia będziemy sentymentalni. Zobaczcie, na końcu jest karta Tarota szóstka kielichów. Myślę, że będziemy tęsknić za przeszłością, może za jakąś miłością z przeszłości, może za swoim dzieciństwem. I to jest takie fajne dla mnie w tej karcie, że nigdy nie myślimy tego dnia o przykrych rzeczach, co się wydarzyły, tylko raczej będziemy patrzeć przez takie różowe okulary. Będziemy właśnie myśleć o tym miłym wszystkim, co nas spotkało. Możecie się na przykład przyłapać tego dnia, że będziecie tak sobie myśleć albo mówić do kogoś, a kiedyś to było fajniej, a kiedyś to było lepiej. To jest właśnie taka karta. Gdy na przykład chodziłam tam do innej pracy, gdy mieszkałam w innym mieście, gdy chodziłam do tej szkoły, do przedszkola, gdy było dzieciństwo, gdy były czasy PRL, cokolwiek. A kiedyś to było fajnie, kiedyś to było inaczej, kochani. No tak właśnie to będzie taki dzień, że będziemy sobie idealizować właśnie przeszłość. Nawet jeżeli ta przeszłość nie była różowa, to tego dnia będziemy tak jakby porównywać do dnia dzisiejszego i nam będzie się wydawało, że w przyszłości było lepiej, że tamten związek był lepszy, tamten czas był lepszy, wszystko było lepsze tamtego dnia. To był inny świat. Przenosimy się zupełnie w inny świat, a tak naprawdę wcale nie musiał być idealny, perfekcyjny, bo wtedy też nam pewnie coś się nie podobało, ale my sobie go tak idealizujemy. Dla nas jest po prostu się wydaje, że to jest bajka. To musiało być cudne. Zwróćcie uwagę teraz, jak ludzie czasami mówią o jakichś tam latach. Też mówią, o, wtedy było tak, Nie było smartfonów, nie było, dzieci się bawiły w piaskownicy, oczywiście tak, więcej na pewno tam pozytywów można zobaczyć. Teraz dzieci też się bawią na podwórku, mają smartfony troszeczkę, nie wiem, na pewno ktoś do tego się przyczepi, siedzieć godzinami, na pewno nie jest dobrze, ale to, że mamy internet i mamy takie udoskonalenia, to dzieci mają na przykład dostęp do takich fajnych rzeczy. Ja na przykład 1000 razy bym wolała to niż moje dzieciństwo, bo to, że nie miałam nic i chodziłam po podwórku cały dzień z patykiem, to zupełnie jest coś innego niż jako dziecko miała komputer, bym mogła sobie porozmawiać na przykład na Facebooku z koleżankami, bym nie musiała być samotna, bo mieszkałam poza miastem. Ja uważam, że to jest właśnie super. To, że mamy takie rzeczy, to jest super. No ale czasami tego dnia możemy idealizować, że kiedyś to było wszystko cudowne, najlepsze, to było bajka, nawet jakbyśmy na przykład ktoś był głodny, miał tam chleb z cukrem jadł, ale i tak było lepiej. No na pewno wiele rzeczy było lepszych, ludzie byli inni, ale to nie znaczy, że każdy miał cudowne kiedyś życie. I tak samo jak teraz różne są, ale my będziemy tego dnia właśnie patrzeć tylko właśnie przez różowe okulary, przez taką tęczę właśnie. Będziemy jakby się rozgrzewać w tych wspomnieniach swojej pierwszej miłości, swojego dzieciństwa, wszystkiego, co minęło, co było. No takie sentymentalne, powiem Wam, kochani. Czasami właśnie za bardzo możemy tego dnia odlecieć, także jak poczujemy, że odlatujemy, to fajnie, jak ktoś za nogę nas złapie i posadzi na kanapie, <laughs> wstrząśnie i powie, jesteś tu i teraz. <laughs> No tak, bo żeby tu się nie zagalopować za daleko, bo potem nam będzie właśnie tak jakoś smutno, głupio, że czemu to minęło, a czemu jesteśmy tu i będziemy mieli niechęć do teraźniejszości. Także kochani, dzień bardzo ciekawy. Tutaj patrzcie, czujecie to? Jeszcze w dodatku, że tej przestrzeni trzeba, to jeszcze tak sentymentalnie i jeszcze te kroczki powolne, no to czuję taki totalny luz. Wy też? <laughs> Życzę Wam cudownego dnia. Dbajcie o siebie i przytulam Was serdecznie. Napiszcie mi coś miłego w komentarzu, sobie podyskujemy. Pa, pa!